Bożej naprawdę na ziemiach polskich był w bardzo wielu miastach. Ja w książce podaję, gdzie są figury kamienne, gdzie są obrazy. Dwóch papieży dało bulle zatwierdzające Bractwa Matki Bożej Łaskawej, także ten kult rozwijał się także dzięki pijarom, którzy mieli aż 7 drukarni na terenie Polski. Więc te ryciny z obrazkami Matki Bożej Łaskawej były drukowane, były rozdawane i co tu dużo mówić, można je było spotkać nawet, słuchajcie, w stodołach, w oborach, w kurnikach. Te obrazki były przybijane do ścian, do drzwi, do odrzwi, ponieważ była to Matka Boża, która chroni przed zarazą, a więc w czasach, kiedy medycyna była w powijakach, ta patronka wiadomo było, że ma moc i chęć, żeby również zaopiekować się inwentarzem. Medaliki z Matką Bożą Łaskawą nosili też inowiercy, ponieważ Matka Boża nie skąpiła łask i nie było rzeczą istotną dla naszej mamy, jakiego wyznania jest dziecko, byleby ufało w jej pomoc, jej orędownictwo i czuło się po prostu dzieckiem. Wtedy mama każdemu pomagała. Także Matka Boża była niesłychanie popularna na terenie Polski. Także właściwie nie było miasta, które by nie miało ołtarza Matki Bożej Łaskawej. W Warszawie pijarzy mieli szkołę ogromną, było 1000 uczniów i procesje, które organizowali na dwa odpusty, na Matkę Bożą Zwycięską i De Victoria, czyli w październiku, i De Gratia w maju, po prostu były wielkim świętem warszawian, bo były to czasy, kiedy po prostu uroczystości, nie było uroczystości świeckich, świeckimi uroczystościami były też uroczystości kościelne, a więc chrzty dzieci królewskich, śluby królewskie, pogrzeby królewskie. I takim punktem w kalendarzu miasta bardzo ważnym były te procesje. One są nawet przez Tak zwanego Canaletto, bo nie jest to jego prawdziwe nazwisko, Bellotto ma to prawdziwe nazwisko, uwiecznione na obrazach. Matka Boża już w późniejszych latach, w 10 lat po intronizacji obrazu, nie była wyjmowana z ołtarza ten obraz, tylko snycerz królewski niejaki Barsz wykonał replikę jak gdyby obrazu w formie rzeźby i ta rzeźba do naszych czasów ocalała i jest w zakrystii kościoła Matki Bożej Łaskawej i można ją zobaczyć. I podczas procesji ta właśnie figura jest obnoszona, żeby nie było, żeby po prostu obraz oryginalny nie musiał być zdejmowany. Dlatego też ojciec Józef i ja sporządziliśmy tą replikę, żeby jednak obraz mógł też Matki Bożej wychodzić z murów świątyni. To jest dzieło pędzla pani Igi Kolińskiej, która jest i konserwatorem, i portrecistką, i właśnie tak namalowała na naszą prośbę obraz, który ma bardzo wdzięczne oblicze, ponieważ oryginał uległ no, straszliwej dewastacji po wojnie. Zgłosił się ktoś, kto chciał konserwować ten obraz, mieszkał po drugiej stronie ulicy Świętojańskiej. Referencji ojcowie jezuici nie sprawdzali. No i doszło do katastrofy, ponieważ warstwy farby zostały zmyte, czyli konserwatorzy, którzy przyszli, których myśmy z ojcem Józefem, po prostu pani konserwator, obecnie profesor Aleksandra Krupska z Akademii Sztuk Pięknych, załamali dłonie, bo żeby konserwować, musi być jakaś materia, a to było po prostu zmyta, zniszczony obraz. Dlatego w tej replice Matka Boża jest taka młoda i sympatyczna, bo nie wiemy w zasadzie w tej chwili, jak ten obraz naprawdę wyglądał. Jest to już w tej chwili nie do odtworzenia. Proszę Państwa, lata mijały, kult Matki Bożej kwitł, ale w międzyczasie przetoczyła się burza nad Polską. Doszło do rozbioru naszego państwa i kiedy doszło do powstania listopadowego, Pijarzy poparli powstanie, w związku z tym zostali ukarani konfiskatą kościoła na ulicy Długiej. Kościół został zarekwirowany. Te dwie wieże, które znamy, zostały obudowane takimi, jak to, że tak powiem, ludowo się określa, cebulami prawosławnymi i ten kościół został przemieniony na cerkiew. Pijarzy dostali w zamian, to był piękny kościół, bardzo zadbany. Ja już tutaj nie mówię o freskach, jakie były, bo to najwybitniejsi tutaj polscy artyści szkoleni we Włoszech mieli właśnie za zadanie cuda i łaski Matki Bożej Łaskawej wymalować i oni to zrobili. Ja już nie będę tutaj tego tematu poruszać. Szczegóły są w książce. W każdym razie pijarom zabrano tą świątynię i dano w zamian, no trudno powiedzieć w zamian, pojezuicki kościół, który przylega do katedry. Ten kościół, w którym obecnie znajduje się ten obraz Matki Bożej Łaskawej. Ten kościół nie miał okien, nie miał podłóg, nie miał posadzek, które zostały skradzione, wywiezione, nie miał okien i był składem wełny. Jakiś bank po prostu tam sobie, bo dach był, więc składowano wełnę. To była kompletna ruina. Rosjanie, zaborcy mieli taki plan, że to jest najbardziej zrujnowana świątynia w ogóle tutaj na tym terenie. Naród po powstaniu dotknięty represjami na pewno nie będzie tutaj łożył na ten kościół, żeby go odbudować, czyli Matki Bożej kult padnie. Tym bardziej, że zakazano procesji, ponieważ Matka Boża, mająca tytuł Strażniczki Polski, była strasznym zagrożeniem dla zaborców. Strażniczka Polski. Po powstaniu prawie że spodziewali się, że jak Matka Boża wyjdzie z tymi strzałami na ulicę, bo figura, o której mówię, która jest w zakrystii u jezuitów, właśnie takie ma fest te strzały, to nie wiadomo, co się będzie działo. Więc Myśleli, że o Matce Bożej uda się warszawianom zapomnieć, ale się pomylili, ponieważ w ciągu 2 lat kościół został odremontowany. Nie tylko, że został odremontowany, ale 13 ołtarzy z kościoła na ulicy Długiej, które tam były, zostały przeniesione tutaj. Także kościół był naprawdę bogaty i został zabrany nie tylko ten obraz, ale również jego zasłona. To bardzo było ruchoma zasłona obrazu, ruchoma, która się podnosiła i opuszczała, która przedstawiała też Matkę Bożą Łaskawą, no i oczywiście w wiadomej koronie. Dla nas to jest bardzo ważne, bo teraz, kiedy Matka Boża ma tylko tą malowaną, to jest kolejny dowód, że jej korona zupełnie inaczej kiedyś wyglądała.